Witam Cię na moim kanale. Rozwiążemy teraz zadanie drugie ze zbioru zadań przygotowującego do egzaminu maturalnego. Liczbę a równa się w nawiasie pierwiastek z dwóch do plus pierwiastek z siedmiu do potęgi drugiej można zapisać w postaci a równa się x plus y pierwiastek z czternastu. I trzeba znaleźć, ile wynosi x, ile wynosi y. Żeby rozwiązać to zadanie, musimy najpierw przypomnieć sobie wzór na kwadrat sumy. Zobacz, a plus b do potęgi drugiej równa się a do potęgi drugiej dodać dwa razy a razy b, dodać b do potęgi drugiej. Oczywiście wzór ten na pewno znasz. Zapiszmy to nasze wyrażenie. Pierwiastek z dwóch dodać pierwiastek z siedmiu do potęgi drugiej. No i teraz zobacz, nasze a to będzie pierwiastek z dwóch, nasze b to będzie pierwiastek z siedmiu. I musimy rozwiązywać tak, jak pokazuje nasz wzór, czyli najpierw musimy zrobić a do potęgi drugiej. Czyli wpisujemy sobie pierwiastek do potęgi drugiej. Później mamy plus dwa razy a, czyli pierwiastek z dwóch, razy b, czyli pierwiastek z siedmiu. Zobacz, to jest nasze a, to jest nasze b, a tu mamy dwójeczkę ze wzoru, czyli plus dwa razy a razy b. No i na końcu musimy jeszcze zrobić plus b do potęgi drugiej, czyli pierwiastek z siedmiu do potęgi drugiej. Czyli zapisujemy ze wzoru skróconego mnożenia kwadrat tej sumy w ten sposób. Teraz możemy trochę uprościć. Pierwiastek z dwóch do potęgi drugiej możesz policzyć na dwa sposoby. Albo dwójkę skrócić z pierwiastkiem i wynik to jest liczba, która jest pod pierwiastkiem, to jest jeden sposób. Albo możesz policzyć to z własności potęgowania i zapisać pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch. Dwie dwójki możesz dać pod jeden pierwiastek, wyliczyć, dwa razy dwa to cztery, no i wyciągnąć pierwiastek z czterech to dwa. I zobacz, otrzymałeś ten sam wynik. Czyli pierwiastek z dwóch do drugiej to po prostu dwa. I później możemy sobie wymnożyć pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z siedmiu, obydwie liczby dać pod jeden pierwiastek. No i to samo robimy z pierwiastek z siedem do potęgi drugiej. Można skrócić pierwiastek z dwójką i wynik będzie siedem.
Możemy jeszcze zrobić tu redukcję wyrazów podobnych, czyli dwójkę połączyć z siódemką, dodać je razem, otrzymamy wynik dziewięć. Możemy dwa razy siedem wyliczyć pod pierwiastek i napisać, że jest to dziewięć plus dwa pierwiastki z czternastu. Tak naprawdę nic więcej z tym zrobić już nie damy rady, no ale zobacz, do rozwiązania zadania mieliśmy znaleźć i zapisać tą liczbę jako x plus y pierwiastek z czternastu. No i teraz zobacz, ten x to jest po prostu nasza dziewiątka, a y to będzie nasza dwójeczka, ten y. I zapisujemy w odpowiednich miejscach, że x to jest dziewięć, a y to jest po prostu dwa. I tyle. I to jest, słuchaj, koniec zadania. Takie, zobacz, łatwiutkie. Tylko pamiętaj, że musisz tu skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia na kwadrat sumy. I z tego jakby wyliczyć, podnieść do potęgi drugiej pierwiastek z dwóch plus pierwiastek z siedmiu. Ja dziękuję Ci za uwagę i zapraszam do kolejnych moich filmików. Do zobaczenia.